Zabierz mnie do swej obory, Będę knury i maciory, Będziemy wywalać gnój od kotów, świnie, psów, Ze mną będzie ci jak w raju, Załóż wielcy i nie żałuj, Nie zrobi z to, Że aż w wszystkie wszystko W oborze czas szybko płynie, Więc obejrzy każde świnie, i ciała w gnoju oba brane. Mówiła mi, że ty chcesz zajebać mnie widły, gdy ja wszedłem do obory. Patrz tam dniu jak Czego mam na taczkę długo czekać? Już mi lewy filtr przecieka Zabierz mnie do swej obory Będę knury i maciory Będziem wywalać gnój od kotów, świn Ze mną będzie ci jak w raju za fielce i nie żałuj Nie zrobię, z że Aż w końcu wszystko lśnia Nie jest ważne to, co ktoś pomyśli Wywaliłem gnój obora błyszczy Wiem, że świnką będzie już przyjemnie, bo już przyszedł czas wykastrować wszystkie was, przecież wszyscy o tym dobrze wiedzą. Grzeczne świnie paszę jedzą. Nie finką już dłużej czekać, bo zaczną z uciekać. Zabierz mnie do swej obory, bo do knury i maciory, będziemy wywalać gnój od kotów, nie psów. Ze mną będzie ci jak w raju, załóż w i nie żałuj. Ja zrobię znam to, że aż w wszystko lśnia.